Pyk. Co my tutaj mamy? O ja pierdykam. Dobra, spróbujmy zagrać tym. Będzie w tym tygodniu jakiś deck na YouTubie, Pure Paladin czy coś innego. Jaka od razu sugestia w tym pytaniu?
To jaką tym razem obierzesz strategię?
Jaką strategię biorę? O ja pierdykam. Ciężki wybór, muszę przyznać. O.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Auć. To chyba zaboli.
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Czy marnie im poszło? No, muszę przyznać, że nie wiem za bardzo, co mam zrobić dalej. W tym wspaniałym drołku.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Myślę, więc jestem. I znikłem. Lub się nie pojawiłem. Co mi tutaj wibruje? Co za niespodzianka, to telefon. No, fajno.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Co my tu możemy wziąć? Dobra, chyba zrobię tak. Żeby piknąć dwóch typów. Nie wiem. Nie mam pojęcia, co ja mam kurwa zrobić. O, tu już są lepsze piki. Dobra, to mogę nawet zamrozić. Mamy demona i mamy tego. Można o tym pomyśleć.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No i pięknie, mamy winka. Kurde, wiedziałem, że OP ten bohater.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Oby tak dalej. I co, bierzemy to, nie? Teraz pytanie, czy ja chcę to zamrozić, ale mam dwa demony, smoka. Nie, no bez sensu. Nie, bez sensu.
Świetnie sobie radzisz.
Świetnie se radzisz, stary. Kuźwa, coś dużo tych ataków, zanim zaatakowałem. Nie podoba mi się to.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Tragicznie mniej więcej. Chwilę, tu mam mecha. Dobra, to zróbmy tak. Kupmy to, kupmy to, zagrajmy to, to i to. No, trochę buffów wsiadło. Wsiadło, tak. Trochę buffów siadło. Natomiast pytanie, co dalej? No przydałoby się szukać jakiejś menażerii, tak myślę.
Świetnie sobie radzisz.
Cześć, Addison. Świetnie se radzisz, gościu. Yo. Dobra, nie tak jednak dobrze, jakbym chciał. Boom! I teraz środeczek. No niestety nie. Prawie. Może być.
Naprawdę dobrze ci idzie.
To daje nam pewne możliwości. Dobra, robimy tak, robimy tak, robimy tak.
Same użyteczne rzeczy.
I wydaje mi się, że w tym przypadku frizujemy.
Zadbam o to, żeby nigdzie się nie wybrali.
Hehe, kumacie, frizujemy. Bo to freeze. Okej, niech będzie. Niechaj będzie. Ach. Cześć, Liberté.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Nie spoczywaj na laurach. Boże, mam kurde mroczki przed oczami, jak ja tego nie lubię. Ciśnienie za duże, albo za małe, albo jakieś tam inne. Grrr. Eł. A, bo to złote działo. O panie. Ale mi to złote działo rozszczelało.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Idziemy do piątki chyba, nie? To robimy co? Tak. Tak i tak.
Same użyteczne rzeczy.
Kładziemy tego.
Chętnie się podzielę.
No i sobie myślimy, ja pierdzielę. Ale ten wyżer jest bez sensu, po co mi on? Przecież nie pójdę w piratów. Ile mam czasu? 50 sekund. A jacy są piraci, których ewentualnie mogę kupić do menażerii? Typ stronnika. Pirat. Ten, co jest za złote. Nie, no dobra, wezmę tego.
Ciemność się pogłębia.
Wyżer wydaje się być useless. 4 golda next round masz za free.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Brachu. Będę se policz jeszcze raz. Bo chyba jednak bym był na minusie trochę, jakbym zamroził ten stół. Badzium. Badzium, badzium.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
To jest mój wybór. To biorę na pewno jako bestię. O kurde, jakie są dobre rzeczy. Mrozimy to. No niech ta hydra stoi z tyłu, spoko. I mamy tak, bestię. Jakiegoś demona, nie wiem którego. Smoka, mecha. Jest git, tylko brakuje nam Lightfanga.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Myślę, więc jest. 72,9. O, główna impa. I na tego wariata. Puuu, rozstrzelany. Ej, to może być super kurde gierka. To trzeba się jeszcze do amalgama mama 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 dokopać. Tak sobie myślę trochę.
Dobra, mamy mały jeden problem.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
To na pewno kupuję, to na pewno kupuję. Tego mecha chyba nie kupuję. Chociaż może w sumie tego powinienem kupić, bo mam Divine Shielda. A nie tego. Ale ja tego lubię, a niego można z Divine Shieldować łatwo. A pirat... Nie, whatever. Tu jest jeszcze smokulec, ale to też raczej nie. A to sprzedaję. To sprzedaję. To mogę jeszcze kupić. Nie wiem, czy ja chcę tego trzymać. Jeszcze chwilę mogę go podtrzymać. I wrzucam teraz to i to, no. Spoko. I BOOM! Proszę, ile buffów. Git majonez. Git majonez Coca-Cola! Nie zrobi z ciebie jabola. Albo coś tędy. Pum, pum. No. Pani Toki. W ogóle Toki, jak ja dawno nie widziałem Toki. Co ta? A jak ona ma Hero Power teraz?
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Okej. Umiesz w niej stronnika. 55%. Nice. 55% nas zadowala. Czy to jajko mogłeś dziabnąć, chłopie? Oj, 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 nie wygramy tego. O Jezu, jeszcze te szczury mnie za... nie wiadomo ile zadziabią.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Takiego mogę kupić. To mi się wydaje, że my bardziej szukamy trójki i level upka robimy. Ten buff nie daje mi aż tyle.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Pirat, pirat. Nie. Smokulec buff. Smokulec buff jest całkiem spoko.
Smoku, roku, fokumoku. Tego bym kupił, ale dalej szukam czegoś innego.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Hyderka. Hyderka jest opcją. Dobra, niech będzie.
Dobrze kombinujesz.
Tu nie ma nic ciekawego. Flip. Flip czy nie flip? Flip. To sprzedam, to zagram i to zagram. Tu niczego nie ma, żeby to zamrozić. Okej, lecimy dalej.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Dobrze wiedzieć, że mam chociaż jedną tysięczną szansę na to, że jak wygra, to nie przegram. O Jezu, dobra. Nie było w ogóle pytania. To było.